Nikt tak nie potrafi.
<laughs> Robert, ja co on robi?
No i
Nie wyszło?
nie, i nie.
Tak?
No już tylko tłumacz, nie? Bo to można nie zrozumieć.
Jakie tłumaczenie, człowieku? No dobra, to bierzesz gumę, tak? Z oczkiem czy bez? <laughs> Już się zaczepił, ty.
Nagrywaj, nagrywaj.
Już się zaczepił.
Jakiego małego ma pisiora?
<laughs> Ty już te spodnie sobie zniszczył, zobacz.
Lolek jakiś.
To chyba będzie oddzielny... <laughs> Zobacz, jak sobie tam jest.
Tak się jest ruchać na rybach.
Tak. No, przygotuj.
Ach, kurwa.
Specjalista.
To pójdzie wszystko.
Pójdzie weter?
A jak?
Pokazuję i objaśniam.
Najpierw przewlekasz.
Przewlekam.
Powiedz, jak ty <laughs> robisz.
Robimy tak.
No ale to nie ten, to nie ten. No co ty tutaj Ale no to właśnie tamten miałeś pokazać.
Tamten to jest kurwa wie. I tak robimy.
No ale to wszyscy znają, no. Weź tamten zrób.
Kurwa.
O, no. Tamten, który na co dzień używasz, a nie tam będziesz tutaj, wiesz, ściemniał.
Nic nie udawaj, mamie.
Nie udawaj. Pętelkę najpierw robisz. Robisz pętelkę.
Moment.
No ja pierdolę.
Czego ty szukasz teraz?
Ja do dupy.
No chyba tak. A, jakieś przynęty. W ogóle A, główeczki. Dobra. Przewlekasz przez ten, przez oczko.
Nie, jeszcze nie.
Najpierw plecione na pół. Co ty robisz? A, bo ty robisz taką pętelkę tutaj, tak? Mam nadzieję, że dobrze widać. I pokaż, jak to wygląda teraz. Dobra. Pokaż, jak to widać. I to jest ta pętelka. Weź to rozdział, żeby to było widać, wiesz. <clears throat> O. To jest pętelka i można się na niej powiesić.
I chuja sobie powiesi.
Da. O, właśnie.
Łukasz?
<laughs> To kurwa za menda.
<laughs> I kurde, zobacz, no. I teraz przez oczko przeciągamy tą pętelkę. Tak.
Proszę Państwa, tak.
O.
I teraz idziemy tak. I już gotowe.
Już? Już?
Już.
A, już pokaż. No i jak to wygląda, pokaż. A poczekaj, na jakimś tle tak wiesz. To nie będzie widać dokładnie. Profesjonalnie zawiązana przynęta <laughs> przez Mańka. <laughs> Tutaj węzeł, zobacz.
Jeszcze ważne jest przypalenie.
A i co?
Aha, to przedłużona guma.
A, przedłużona guma. Dobra, teraz trzeba jeszcze to
Przypalić.
Tak.
przypalić.
No już. Jedziemy, kurwa.
A, i przypalamy.
Wiatr jest, ale to nic nie szkodzi.
<laughs> Już?
O. I gotowe.
I pokaż, pokaż, pokaż. <laughs>
Można? Można.
A, i gotowe. Zobaczcie. Idzie? I gotowe. I teraz tak.
Założymy przynętę
Założymy przynętę i jedziemy z tematem.
i można biegać.
I można latać. Relaksik, kopyto. Już kolega ma dosyć.
Ja nie wiem, o co chuj tam chodzi.
Ale ja też nie wiem właśnie.
Tak pływają w to.
Tak, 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 zauważyłem. I co, już można latać, tak?
Można biegać.
Dobrze. I to jest mój
Chodź, kurwa!
Maniuś. Powrót Maniusia.
Dobra, kurwa.
<laughs> Wjeżdżam w ciebie.
Dawaj tylko pastucha, porucham go trochę.
To wszystko będzie.
Do wszystkich widzów.
To będzie wszystko. Nie ma mowy, żeby tego nie było.
No i kurwa, no.
Dzisiaj wieczorem posiedzę do 12 w nocy, ale będzie.
No i kurwa, no i wieszamy, kurwa. Dobrze?
No. A teraz sobie popalimy.